Hej, prosiliście o to, żebym nagrała film o tym, jak dbać o włosy wiosną, dlatego dzisiaj przychodzę właśnie z odpowiedzią na to pytanie. Po pierwsze, bardzo dobrym pomysłem jest podcięcie włosów. Jak już mówiłam w poprzednim filmie o podcinaniu końcówek, o tym, skąd się biorą rozdwojone końcówki i jak im zapobiegać, wspominałam, że podcięcie to jest najlepsza metoda, żeby pozbyć się i zarówno zapobiegać rozdwojonym końcówkom. Jestem zwolenniczką podcinania włosów na wiosnę, ponieważ wiosną włosy są po zimie, a w zimie jest duże ryzyko zniszczenia i wydarcia końcówek poprzez noszenie szalików, poprzez zakładanie płaszczy. Włosy wtedy ocierają się o właśnie szaliki, o płaszcze i to może powodować różne zniszczenia, łamanie się włosów, dlatego podcięcie na wiosnę to jest moim zdaniem logiczna kolej rzeczy. Wiem, że niektórzy podcinają jakoś inaczej, mają jakieś inne pomysły na to, dlatego jeżeli macie inne zdanie na ten temat, to koniecznie napiszcie w komentarzach, ja chętnie poczytam, dlaczego lepiej jest kiedy indziej podcinać końcówki niż wiosną. Ja na logikę wywnioskowałam i tego się też trzymam, że na wiosnę jest najlepiej podciąć, ponieważ wtedy włosy są zniszczone najbardziej na końcach i warto się pozbyć właśnie tych zniszczeń pozimowych. Kolejny punkt to jest odświeżenie koloru, jeżeli farbujecie włosy. Znaczy to jest już taki trochę nieobowiązkowy punkt, wiadomo, jeżeli farbujecie tak jak ja henną, to oczywiście ma to jakiś sens. W ogóle możecie stworzyć sobie taką mieszankę, którą nie farbujecie, tylko jakby odświeżacie kolor pomiędzy farbowaniami, jeżeli macie na to ochotę. W celu przygotowania takiej mieszanki wystarczy zmieszać odrobinkę henny z dużą ilością maski i takie coś nakładać na umyte włosy i podtrzymać na przykład godzinę. Wtedy macie korzyść i z maski, i z henny. Henna nada troszeczkę właśnie fajnego uczucia, jeżeli lubicie uczucie po farbowaniu henną. Osobiście u mnie henna i wszelkie zioła zazwyczaj bardzo mocno wysuszają włosy, dlatego też ja tego tak nie do końca to stosuję. Wprawdzie wczoraj wrzuciłam zresztą na snapa, jeżeli śledzicie, to widzieliście już, że zafarbowałam właśnie włosy henną zmieszaną pół na pół z kasją, dlatego to właśnie jest efekt farbowania pół na pół henną i kasją. I jak widzicie, włosy mam straszliwie przesuszone. To jest coś po prostu strasznego, co mi się ostatnio dzieje z włosami. Mam jakieś po prostu najgorsze włosy roku. Naprawdę. Może się tak nie wydaje na filmie. Nie wiem jeszcze, jak to będzie widać, ale w dotyku i ogólnie w obejściu ostatnio są tragiczne i przyznam szczerze, że to się zaczęło od kiedy umyłam je tym nieszczęsnym szamponem w pudrze, więc liczę, że w końcu minie ten kryzys włosowy.
Tutaj powinnam przejść już do kolejnego punktu, który mam na liście, ale zostajemy jeszcze na chwilę przy kolorze. Jeżeli farbujecie farbą jakąś tam zwykłą, to też możecie takie wiosenne zrobić odświeżenie, ale chciałam Was przestrzec przed czymś takim, że o, jest wiosna, no to wielkie zmiany w moim życiu, zmieniam teraz z czarnego na blond, w ogóle rozjaśniam i będzie super. Od razu mówię, nie będzie super, ponieważ nigdy takie drastyczne rozjaśnianie i takie drastyczne zmiany nie kończą się dobrze, chyba że będziecie na przykład farbować na ciemniejszy kolor z jaśniejszego i nie będzie tutaj wymagana żadna taka bardziej chemiczna ingerencja i po prostu zniszczenie włosa, bo rozjaśnienie zawsze wiąże się ze zniszczeniami. Ja myślę, że nigdy nie będzie wystarczająco powiedziane o tym, że jeżeli rozjaśnicie włosy, nie ma opcji, żeby one się nie zniszczyły. Jak na razie nie ma jeszcze takich technologii, żeby rozjaśnić włosy i ich nie niszczyć. Nawet jeżeli są to naturalne metody typu rozjaśnianie słońcem, że wiecie, wychodzicie i słońce wam rozjaśnia włosy, albo cytryną, albo nawet taką mieszanką cytryna-miód. Robiąc taką mieszankę cytryna-miód z ciepłą wodą, dążymy do tego, żeby miód na drodze różnych chemicznych reakcji wytworzył leciutkie stężenie wody utlenionej i w ten sposób delikatnie rozjaśnia to włosy tak jak normalny rozjaśniacz, tylko w bardzo delikatny sposób, ale jednak, żeby włosy się rozjaśniły, to muszą zostać uszkodzone, więc wiecie, jeszcze raz to powtarzam, nie ma rozjaśniania bez zniszczeń. Dlatego w tym odświeżyć kolor chciałam Wam powiedzieć, że owszem, fajnie, jeżeli na przykład farbujecie henną, możecie zrobić sobie takie odświeżenie, albo na przykład właśnie zmieszać pół na pół z kasją, też to daje moim zdaniem fajny efekt i nie wiem, czy nie będę już się tego trzymać, bo kolor jest taki bardziej rudawy z tego, co mi się tutaj wydaje przynajmniej, dajcie mi znać, czy tak faktycznie jest. To nie ma co radykalnie zmieniać koloru włosów i też nie ma co moim zdaniem, tu oczywiście możecie się nie zgadzać, radykalnie zmieniać fryzury na jakąś na przykład bardzo, bardzo wycieniowaną czy coś. Jeżeli wiecie, o co chodzi, to też nie chcę tak mówić, że dobra, nie zmieniajcie, nie ścinajcie włosów, bo to jest złe. Tylko z rozsądkiem, tak, żeby nie tam jedna decyzja, dobra, już ścinam na krótko, robię sobie jakieś pazury wycieniowane. Bierzcie pod uwagę zawsze to, że albo włosy się zniszczą, albo na przykład jeżeli będą bardzo mocno wycieniowane, to może być problem z wiązaniem ich, albo może być problem z zapuszczaniem ich, bo cieniowane włosy zawsze się bardziej niszczą. Ja wiem, że niektórzy mają inny pogląd na to, ale takie jest moje zdanie i takie jest moje doświadczenie. I na przykład teraz mam trochę jakby lekko te końcówki, te włosy nie są równej długości, bo ja miałam włosy kiedyś bardzo źle ścięte i włosy były nierówne i teraz są właśnie odrastające i też widzicie, tu odrasta mi grzywka i ja dobrze widzę, co się dzieje, w którym miejscu, gdzie są równe, a gdzie nie, jaka jest różnica w tym, jak się niszczą włosy. Także już kończąc ten punkt, odświeżyć kolor, odświeżyć fryzurę, apeluję po prostu o taki Zdrowy rozsądek i rozważenie za i przeciw. Jeżeli oczywiście wyjdzie na plus dla drastycznych zmian, to jak najbardziej. Jeżeli macie ochotę, możecie pójść na przykład też w jakieś takie tymczasowe zmiany kolorów, typu właśnie jakieś delikatne szamponetki, jakieś pianki czy coś takiego. To wydaje mi się, że jeżeli chcecie zaszaleć, to jak najbardziej w porządku. Tylko pamiętajcie też przy szamponetkach, że one nie muszą się Wam zmyć tak jak zapewnia producent, tak jak deklaruje producent, że zmyje się to po 6 myciach. Znam przypadki, kiedy szamponetka na 6 myć nie zmyła się nigdy. Więc pamiętajcie o tym, że to nie zawsze tak będzie, jak jest napisane na opakowaniu. I podobnie z henną musicie bardzo uważać, bo to jest decyzja naprawdę radykalna, jeżeli chodzi o farbowanie włosów. Przechodząc już do kolejnego, bo nie chcę tak przeciągać tego filmu, a widzicie, co się dzieje. Trzeci punkt na wiosnę to, żebyście nie zapominali o zabezpieczaniu włosów, bo możecie sobie pomyśleć, aha, to już nie nosimy szalików, to już nie ma płaszczy, no to dobra, wobec tego włosy się nie zniszczą, wszystko będzie super. No i jest w tym oczywiście dużo prawdy, bo mniej się niszczą, mniej jest tych czynników zewnętrznych, które źle na nie wpływają, ale nie możecie zapominać o tym, że jest wiatr, nie wiem, i dalej i tak nosicie zazwyczaj na wiosnę jeszcze szaliki się chyba nosi <laughs> czasem, zresztą nie znam się, <laughs> jakieś tam kurtki, wszystko, włosy zawsze się jakoś trą o coś, czy nawet przecież zawsze idziecie spać, więc zawsze włosy jakoś będą tarły o poduszkę, więc pewnych zniszczeń i tak się nie da uniknąć. Jeżeli włosy rosną i jeżeli macie włosy dłuższe niż tutaj na głowie i w ogóle nawet jak macie włosy krótkie, to jak śpicie, to one się też wycierają, więc nie da uniknąć się zniszczeń, nie da się uniknąć. Więc <laughs> zawsze pamiętajcie o tym, żeby włosy zabezpieczać i na wiosnę, jeżeli potrzebujecie czegoś takiego fajnego, nowego, to może wypróbujcie jakąś nową mgiełkę. Taka moja luźna propozycja. Jeżeli macie potrzebę kupienia jakiegoś nowego produktu, to to jest taki mój strzał wiosenny, jakaś taka mgiełka, może jakimś takim odświeżającym zapachu. Już Wam nie będę mówiła jakie mgiełki, bo pewnie jak oglądacie, to dobrze wiecie, jakie ja lubię, ale też mam ochotę na jakąś nową, więc może macie jakąś fajną do polecenia. Tylko pamiętajcie, ja lubię bez alkoholu i bez protein, więc jeżeli macie taką mgiełkę, to koniecznie mi polećcie. I teraz ostatni punkt, czwarty, to jest nie wpadać w depresję, bo nie wiem, czy o tym wiecie, ale na wiosnę jest w ogóle największy odsetek samobójstw, z tego co wiem. Jeżeli to jest nieprawda, jeżeli to jest jakaś legenda miejska czy jakiś mit, to wyprowadźcie mnie z błędu, ale wydaje mi się, że tak jest. I to jest taka dziwna sprawa, bo prawda, wszystko jest ładne, wszystko kwitnie i w ogóle budzi się do życia, a tu proszę, taka statystyka. Ale ja się w sumie nie dziwię, trochę jakoś to w pewnym sensie rozumiem, mogę sobie to <laughs> wyobrazić. Zresztą gadałam ostatnio z na ten temat i faktycznie jest tak, że wszyscy się cieszą i tak dalej, więc te osoby, które się nie cieszą, wtedy są jeszcze bardziej dobite tym, że wszyscy się cieszą i w ogóle czują się jeszcze gorzej. I może być też tak z włosami, wiecie, no włosy to czasem mogą też przyprawić człowieka o ból głowy, dosłownie i w przenośni. Jeżeli coś się dziwnego dzieje z waszymi włosami na wiosnę, albo bardziej wypadają, albo jakieś są szorstkie czy coś. Ja mam taki teraz kryzys, mówiłam wam, włosowy, no po prostu dramat. Siedzę i już myślę, co się z tymi włosami dzieje. Więc jeżeli coś się wam dziwnego dzieje z włosami czy coś, to może po prostu dajcie sobie te 2 tygodnie teraz takie przejściowe, bez stresu, prawda? Jeżeli coś się dzieje, to może to przejdzie za jakiś czas. Trzymajcie się pielęgnacji, może trochę odstawcie proteiny na bok, ja tak zrobiłam i różne zioła. Wprawdzie teraz musiałam zafarbować, ale trudno. I trzymajcie pielęgnację na przykład maskami z domieszką oleju, maskami emolientowymi, odżywkami emolientowymi. Pamiętajcie o zabezpieczaniu włosów na końcówkach i nie tylko na końcówkach, bo mogą się łamać na całej długości włosów, o czym niestety bardzo dobrze wiem, bo widzę to właśnie teraz ciągle. Wiecie, mam też takie wrażenie, że jak ścięłam włosy, to poszły najbardziej zniszczone końcówki, ale dalej do tej wysokości, czyli do wysokości, gdzie odrasta mi grzywka. Moja grzywka jest moim wyznacznikiem zdrowych włosów. Poczekajcie, muszę ją złapać. O, widzicie? Tu jest moja grzywka, która odrasta, czyli jeszcze widzicie, ile zostało włosów, które są jeszcze po rozjaśnianiu, czyli one są naprawdę nie do uratowania, tak? I tak doprowadziłam je do tego, żeby wyglądały normalnie, w miarę, ale one nie są, ich struktura jest po prostu zniszczona, tego się nie da odwrócić, dlatego niestety tu znowu wyłażą mi te zniszczenia, dlatego dopóki nie odhoduję włosów całkowicie, to coś zawsze się tu będzie pojawiało, więc wiecie, o co chodzi, jeżeli zapuszczacie włosy zniszczone i też się borykacie z problemem na przykład włosy po rozjaśnianiu i zniszczone końcówki, to po podcięciu możecie mieć wrażenie czasem, że nawet jest jeszcze gorzej niż było. Dlatego apeluję do Was o niezałamywanie się, tylko trzymanie dalej dobrej pielęgnacji. Wiedzcie, że będzie lepiej. Jeżeli te włosy odrosną, to będą lepsze. Ja to wiem, bo czuję, jakie te włosy są miłe tutaj i stopniowo jakie stają się straszne na końcach. Pozytywne myślenie, jeżeli chodzi o włosy, trzymajcie pielęgnację i to już jest wszystko. Troszeczkę ten film mi się rozwlókł, ale mam nadzieję, że złapaliście przesłanie i wiecie, o co mi chodzi, dlatego piszcie w komentarzach koniecznie, jaką mgiełkę polecacie, co sądzicie o tym podcięciu, radykalnych zmianach koloru, czy może też przeżyliście taki fail włosowy, że coś zrobiliście radykalnego, później tego żałowaliście. Chciałam jeszcze dodać jeden punkt. Jest to naturalna wcierka, która na wiosnę jest takim produktem sezonowym i teraz jest naprawdę świetnej jakości i też łatwo dostępna. Jest to sok z brzozy. Dostałam pytania o to, czy sok z brzozy nadaje się do wcierania w skórę głowy. Jak najbardziej się nadaje, jeżeli macie do niego dostęp, szczególnie do takiego świeżego i ekologicznego, to oczywiście możecie go wykorzystać. Jeżeli korzystacie z takiego ze słoika, to pamiętajcie, żeby wybrać ten niesłodzony, Bo ten słodzony Wam po prostu poklei włosy i tyle. Ale ogólnie mówiąc, to wcierka z soku brzozowego, bardzo dobry pomysł i jak najbardziej możecie to robić. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja lecę kupować maski w saszetkach Perfect Me z Biedronki. Mam nadzieję, że będą w Biedronce, bo potrzebuję ich na wyjazd. I słuchajcie, właśnie tak się cieszę, że je odkryłam. Akurat będę miała na wyjazd, jak oczywiście będą w Biedronce. Także oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!